Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Bracia na Wsi. Mój braciszek sobie, o tutaj proszę bardzo biega, witam.
Dobry, dobry, dzień dobry. Pij wodę.
No i w dzisiejszym odcinku trochę roboty mamy, ponieważ pierwsze co to sobie lecę wywieźć tutaj te paletki pomidorów, więc nie będę przedłużał, tylko wsiadam. A dzisiaj nasz braciszek niestety, że tak powiem, albo stety, no dla niego to raczej niestety, będzie zbierać kostki. Ja ci tam ciągnik MF-a z przyczepką przygotowałem.
Jezu, a ta od znajomego przyczepa gdzie jest? Oddałaś już ją?
Jaką przyczepę? A tą, no to poddawałem już.
No co nam o... Matko bosko.
No także tak to.
3, 4.
Widzę, że muszę w 60 zatankować w ogóle.
A ty będziesz to zrobił w końcu Masejem?
Co Masajem? Dzisiaj? A co jest?
No nie, ogólnie.
O. No kiedyś na pewno. <laughs> Nie wiem, dzisiaj mam takie prace akurat, które będę robił 60, także co ja ci powiem. No ogólnie tak, dzisiaj akcja jest taka, widzowie, bo jesteśmy po żniwach. Wszystko jest pokoszone.
Dożynki były nawet.
Nawet dożynki były.
Opijałem je. 2 dni, no.
I <laughs> no. I dzisiaj będziemy sobie kupywać wapno oraz rozsiewać je. A poza tym jeszcze będziemy sobie kosić łoneczkę, bo to już sierpień jest. Dobra. Teraz tak, pas muszę rozpiąć. I teraz pytanie. Dobra, widzę, że ja muszę sobie włączyć te znaczniki, bo kurde, bez tego to nie ani rusz. O. Dobra. No i co? I
Kuryna chata.
powinno się tu sprzedawać, bo sobie przed odcinkiem sprawdzałem. No tutaj jest to. No w dobrym miejscu jestem. To czemu to nie sprzedaję? Dobra widzowie, jestem po cięciu, żeśmy wykminili, że to w tym miejscu się podjeżdża i to sprzedaje, także proszę bardzo. No i zarobiliśmy... Jezu! Co to było?
Nieważne. Nie wiem, bawię się nowymi funkcjami w telefonie. Nie ma to jak kupić telefon. Co to jest? Kurwa, w AWP mam.
<laughs> Kupił telefon. Dobrze, proszę mi tam bez dźwięków świn, czy nie wiem czego to było.
Co to jest? A to w farmingu jest.
Ale co w farmingu?
A. No ja mam jakieś kurna strzały, takie dziwne kółko z trzema takimi na środku. Jakbym kurna miał wycelować do czegoś. Co to jest?
Nie wiem, ale dobra. Widzowie, teraz tak, musimy sobie kupić wapno.
No fajnie.
Musimy sobie to burtę przymknąć. Więc teraz tak, przymkniemy sobie burtę.
Naprawiłem.
Dobra widzowie, ja sobie burtę już zamknąłem, więc teraz tak, kupujemy sobie tutaj wapienko. Nie wiem w ogóle ile tego wapna kupić, ile tego wapna pójdzie, bo musimy sobie wapno dać tak naprawdę na wszystkie pola i tam, no tam dzień, wiecie, różnie to się różni, jeżeli chodzi o ilość tam potrzebną i tak dalej. Boże, aż mordo 1000 zł za przyczepę wapna, nie?
No ale dobra, trzeba te wapno sypnąć, żeby do lepsze zbiory. I tym się dzisiaj zajmiemy. I oprócz jeszcze rozsiewania wapna, będziemy sobie dzisiaj kosić łąeczkę. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Braciszek zbiera kosteczki, także, <laughs> że tak powiem, miłej pracy życzę, bracie.
Dzięki.
No. Dobra. Teraz tak, musimy sobie pocisnąć na pole i wysypiemy sobie te wapno koło pola. I weźmiemy sobie motyla, podepniemy, bo musimy motylem sobie rozsiać. Co ty robisz?
Technologic. A, ty nie wiesz, co na rzynkach człowiek robi, a tym oborcom palę. Będę zbierać kostki.
Dobra, nie skomentuję tego nawet.
Chcesz się zamienić?
Nie.
No to rób swoje. I nie zwracaj uwagi, co ja tu kombinuję.
Dobra, widzowie, wysypiemy sobie wapno tutaj. Ogólnie poza odcinkiem pozbierałem tutaj te belki i jak widzicie jest taki ładny, malutki stół ułożony i te bele w ogóle są na sprzedaż. I teraz tak, musimy sobie tutaj wysypać te wapienko.
To...
Dobra, wysypujemy sobie tutaj wapno.
Mama twa syna.
O kurde, <laughs> jak to się rozsypuje, nie?
O Boże święty.
Dobra.
Nie da się wymienić, nie wiem, pracy, nie możemy zatrudnić jakiegoś Henka do tego. U mnie w na wsi, kurna, kukurydzę koszą, fajnie się bawię, a ja muszę kuźwa belki, kostki zbierać.
No
Jeszcze 35 mi wypadnie po drodze pewnie.
spokojnie, jakoś dasz radę.
Dobrze, to ostatnie pole.
No, dobra. Teraz tak, odpinamy sobie tę przyczepę.
Pierdzielę to, siano ty zbierasz. Ja zbieram z 2,5 pól, z 2,5 pola.
No dobra, no.
No i super.
Teraz tak, musimy sobie podpiąć motyla, żeby sobie te wapno rozsiać w ogóle. I co ja miałem mówić, widzowie? Co ja miałem mówić? Tak wypadłem z rytmu w ogóle.
No nie wiem, co ty miałeś mówić.
<laughs>
Zjadłeś pizzę, zrobiłeś mi smaka.
No, jadłem pizzę, dokładnie.
Bo...
Ale, a właśnie, już wiem, co miałem powiedzieć. Zbieraliśmy się do nagrywania tego odcinka z parę dni, ale w końcu się udało. Kurde, w ogóle gdzieś tu jest blisko stacja?
No,
Bo...
po tygodniu prawie.
A nie, bo mamy jakieś karnistry chyba kupione, nie?
No mamy.
Okej. Mamy karnistry tu gdzieś postawione.
Nie kupione, tylko dostaliśmy od wujka z Ameryki we spadku.
No, dokładnie.
Boże, nasze auto idzie tak szybko, to ja wszystkie kostki po drodze pogubię. Ustaw debilu, 9.
Dobra. Mam natankowane, całe szczęście już. Teraz tak, musimy sobie wziąć jeszcze łopatę, żeby te wapno naładować. I teraz tak. Podjeżdżamy.
Kurde, ale to się rozsypało, jakbym nie wiem, jak to sypał. Ale dobra, trudno. Opuszczamy i teraz tak, musimy sobie wziąć łopatę. O kurde.
O Boże święty.
Gdzie jest łopata? Właśnie to jest przykład, dlaczego dzisiaj jest tak dużo cięć. Ja nawet tego nie komentuję. <laughs> Bo to co ja mam powiedzieć? Dobra, gdzie jest łopata? No bo dobra, w sumie mogę też wziąć wiaderko.
Tylko kolki nie dostań.
Wezmę sobie wiaderko. Równie dobrze wiaderkiem.
Ja ci do wiaderka piwo mogę nawet, jakbyś chciał.
Nie, nie potrzebuję. Czekaj.
Kurna jego zajebana mać. Weź mi to stąd, bo przysięgam, wyrzucę to kiedyś przez okno.
Tu jest... Ale co?
Nie patrz do tyłu. Bo to mnie irytuje jak to tu stoi.
Nie patrzę.
Nowe miejsce to ma. Stoisz tu teraz.
Ja ci powiem tak. Rób jak chcesz to, ja nie będę patrzał. O.
Masz, jakbyś powiedział, że ja będę patrzył, to bym ci powiedział, to się sam to zbieraj. Znaczy sam to...
O. Dobra, elegancko przynajmniej sobie to załadujemy, tak?
Boże, korzonki mi pójdą, nie? Dysk mi wypadnie, wszystko mi wypadnie. Masaż mi kurna fundujesz.
Zobaczymy w ogóle, w jaki sposób, jak szybko będzie to, wiecie, ubywać, nie? Bo to
O kurwa! Ja pierdolę!
motylem będzie to strasznie szybko ubywać. Dobra. Kurde, co jest?
Jezus Maria.
A, bo to tak zrobiło. Dobra. Teraz tak, musimy sobie włączyć tutaj, że tak powiem, ilość. No co jest? <laughs> Kurde, ten na luzie mi jedzie. Ciesiunka. O, dobra, załapało.
O Boże, znalazła się!
A co?
Nic. Przerobiłem mema, nie ojciec poleciał, tylko kostka poleciała.
Dobra. To dosyć szeroko rozsiewa.
Jeszcze jedna. Jeszcze jedna się gdzieś zgubiła po drodze, ale to nic, na nie nie zwracamy uwagi. Nie zbiedniejemy przez tą jedną. Nie patrz do tyłu, co ja robię.
Nie patrzę właśnie. <laughs> Nie mam nawet zamiaru na razie póki co. Dobra. Ej, ja widzę, że to nawet... Znaczy to ubywa tak... Ej, nawet... Może dojadę do końca na jednym tym motylu. Kurde.
Na jednej nodze spoko, dojedź.
Bo wiesz, bo to szybko ubywa, nie? Bo to mała pojemność jest, a wapno szybko ubywa. No, ledwo starczy.
Ja dzisiaj live odpalam w końcu, no wiesz, ja dzisiaj live odpalam, he?
Live'a? O.
A, co, po 21 po odcinku, po zjedzeniu tostu, bo mam smak na tostu, będę live odpalam, a?
Teraz będziesz mi smaki na tosty robić.
No, ty mi na pizzę zrobiłeś. W sumie moja kuzynka też mi zrobiła smak na pizzę, nie wiem, czy...
A ciesz się, że ja nie tego. Nie.
Zdjęcia nie wysłałeś.
Zdjęcia nie wysłałem, o. <laughs>
Kuzynka wysłała. Ona wysłała zdjęcie, ty napisałeś, jem pizzę. No fajne.
A, <laughs> z taką zwykłą margaritę.
Jaką pizzę jadłeś?
Z Biedronki.
A, dobra.
<laughs>
Aha, ja myślałem, że się zamówiłeś.
A co ty?
No takie kuźwa grzechy.
No normalnie biedronkowo, wiesz. Do piekarnika na 20 minut, pyk, pyk, cyk, cyk. Na szybkości. W ogóle na TikToku widziałem dzisiaj takie coś, że normalnie pizzę z tostów, jakby w sensie z chleba tostowego i tak dalej, nie?
Josin z bazi. No dobra jest.
Właśnie to kurde, trzeba kiedyś spróbowałem, bym to spróbował, bo to podobno dobre jest.
Naga się z tego TikToka.
Jestem ciekaw, jak to smakuje. Dobra.
Kurna, w końcu mam telefon z normalną ładowarką. Boże święty.
O, dobra. Elegancko. O, tu trochę rozsypałem. No dobra, to mniejsza o to. Teraz... No dobra, to wiecie co, to najwyżej poprzeczniak tam, bo ja widzę, że za każdym razem będzie tak samo. Ja po prostu poprzeczniak wezmę... Na końcu tam zrobię, bo to tylko troszeczkę braknie cały czas. No kurde, no co, ja ci powiem, te hamulce są do zrobienia w 60, nie?
No, byś w końcu wszedł do masy, to by zależy, to znaczy hamulce. Człowiek jak u mnie dzisiaj traktory jechały z taką naczepą i pełne z kiszonki, to się bałem, że one nie zahamują.
Jo?
No.
A to dzisiaj jakoś tą akcję nagrywaliście, czy jak?
Chłopie, to są same... W realnym życiu, mówię.
A.
Mnie w realnym kukurydzę już zaczynają kosić. Chłopie, w końcu świat widzę przez...
No tak. <laughs>
Przed domem.
No tak, bo to już jest czas, wrzesień.
No, kosili chłopaki. Same fyndy.
No.
No, porządna marka.
O, i tyle zostaje do końca. No, to się na końcu zrobi poprzeczniaka i tyle. Będzie git. Dobra, trzeba większy bieg dać. I lecimy. No to wiecie co, ja rozsieję tutaj te wapno.
Lecimy no, dobra. Wrócę się.
I polecę zakosić jeszcze. Tę łoneczkę. No i co, jeszcze dzisiaj od nędzy muszę sobie nagrać, bo na weekend wyjeżdżam. Ten odcinek widzicie w piątek.
Gdzie ty znowu wyjeżdżasz? Gdzie ty nie będziesz wyjeżdżał?
A jadę. A jadę, jadę daleko, nie będzie mnie.
Gdzie? No i dobrze. Co? Nic nie mówiłem.
Dobra.
O kurwa.
To jeszcze na dwa przejazdy? Myślę, że się powinien zrobić na dwa przejazdy.
Krowę, żryjcie tą słomę.
O.
Miała matka syna. No, a ja byłem na dożynkach w weekend.
A ty... No właśnie, opowiedz o dożynkach, co tam było na dożynkach.
Ten chciał nagrać odcinek, ja byłem na dożynkach, 4 dni imprezowania, 4 dni chlania.
No.
Piwo lało się, o, znalazłem kolejną kostkę, dobra, jest. Piwo się lało, nogę, rozwaliłem się kolano, rower ojca Mateusza poleciał, zepsułem. Ale impreza w pytę. W korowodzie jechałem, Władkiem. Było elegancko.
No to... Teraz wiesz, teraz wszędzie te dożynki przecież, nie? Bo to zawsze w tym czasie.
No, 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 no. Dobrze gada, dobrze gada, pole mój. Co ja nie piję, co? Dobra, dawaj po jednym.
Dobra. A i tu jeszcze zostanie, kurde, tak połowa zostanie. No dobra, trudno, to w taki sposób zrobi. Ale raczej tego wapna raczej nie inaczej nie wystarczy na te trzy pola, więc trzeba gdzieś jeszcze z przyczepę dokupić. Ale przynajmniej będzie wapienko.
A my mieliśmy na twoim odcinku planować co gdzie siejemy jak coś.
No to już zaraz zaplanujemy. Powiem tak, jak pojadę kosić i nie będę musiał co chwilę, wiesz, wyłączać, to coraz szybciej mi się te wapno w ogóle kończy, ale dobra, nieważne. To tam sobie zaczniemy planować, nie? Ale to długo nam nie zajmie, bo pól nie mamy dużo.
No, mamy 47 tysięcy hektarów, normalnie 3 lata będziemy to planować.
No, dlatego to mi chodzi, że to wiesz, 2 minuty zaplanuję.
No, 2 minuty to nie wiem, to ja bym to w minutę zaplanował.
Dobra. Tu jeszcze zostało... Kurde, coraz krótsze przejazdy.
No bo więcej idzie wapno, no tam jest gorsza ziemia pewnie, albo więcej potrzebuje.
W sumie tak. Możliwe. No dobra.
A wiesz, że ja robiłem ostatnio 200 godzin z hakiem, prawie 250 godzin w 25 już mam, no.
No ja nie wiem ile mam.
Mieliśmy w ogóle nagrywać to przedwczoraj, czy wczoraj, przedwczoraj, ale niestety no wyszła aktualizacja i Maticonixowi by to pokazywało ile? Dzień pobierania?
Znaczy wiesz co, bo w ogóle ten launcher od Giantsów jest zwalony, bo on raz będzie pobierał 10 godzin, a następny dzień jak pobrałem rano, wczoraj rano pobrałem, to kurde... Czekaj, ile pobrało? W 5 minut może? <laughs> A przedwczoraj jak włączyłem właśnie wieczorem, co ci pisałem, to w godzinę było i się pobrało połowa. Znaczy no nawet nie, 1/3. I pokazywało tyle godzin. Bo potem jeszcze siedziałem, wiesz, potem jak ci wysłałem zdjęcie, to jeszcze to zostawiłem na pół godziny i stwierdziłem, że pierdzielę.
No i tak mieliśmy nagrać odcinek i tak to wyszło wszystko.
No ale lepiej późno niż wcale, jak to się mówi.
No, u mnie nie będzie w tym tygodniu odcinka, ale to nic, przeżyjecie.
No, w następnym tygodniu się nagra.
No, 15 na zapas. Będziemy już we święta o nim gadać.
<laughs> Dokładnie. Dobra, teraz tak. Tutaj trzeba podokańczać te poletko. Kurde, wraz będę musiał jeszcze jechać, załadować. No ale dobra.
Ogólnie wyszła aktualizacja naszego kombajnu, że jest przystosowany do nowych upraw.
<laughs> Fajnie, że dopiero teraz.
Widzisz, ja byłem lepszy niż on. A, ja to szybko ogarnąłem. I nawet nie musiałem czekać, aż mi działając to potwierdzi. Aha.
Dobra.
Może tu zrobię jakiś porządek, bo zaraz nie przejdzie, bo tu pobojowisko się stało.
Gdzie?
Nieważne. Nie zwracaj uwagi.
No ja właśnie nie zwracam uwagi, dlatego wiesz.
No to dobrze.
Ja udaję dzisiaj, że cię nie widzę.
Jedna maszyna znikła już dzisiaj z farmy.
Ciekawe jaka.
No, kuźna. Ale dobre to auto wziąłem, to był pomysł idealny.
Ja ci powiem tak. Zjadę cię w komentarzach jak nic, o. Bo dla mnie to ty zbieraj se kostki te i samolotem, byle żebym tego nie widział, nie? <laughs> Ale...
Dobra, idę po samolot. Samolot to ja miałem po dożynkach. Co? Nic.
Dobra.
Teraz nie patrz tym bardziej, nie? Bo tu teraz się wypadek stanie.
Nie, nie patrz. Spokojnie, <laughs> tego możesz być pewien.
Nowoczesne wysypywanie balotów. O kurna chata.
Dobra, teraz tak, dokończymy sobie.
Tak?
Boże, co to?
Co tu się włączyło?
Wyłącz to!
Nie wiem.
Jezu.
Wyłącz to! Burza idzie! Wyłącz to!
No, ty się śmiejesz, dzisiaj rano się budzę o 6, przebudzam, pioruny walą, nie? Ale przeszło szybko, ale wyłączyłem komputer, wszystko wyłączyłem, poszedłem spać dalej.
No. O której szkoły miałeś dzisiaj?
No, teoretycznie na 8, ale no.
Zaspałeś.
Pojechałem na 10, czy tam 11.
Czemu? Czemu?
A, bo tak. <laughs>
Proszę, proszę starszemu z braci a usprawiedliwienie ci mam napisać?
No nie trzeba.
Mama napisać.
Ja mydlę oczy nauczycielom, spokojnie.
Co powiedziałeś?
Co?
Że padał deszcz i musiałeś iść naokoło i w 4 km zrobiłeś 15.
O, właśnie, właśnie, właśnie. Przez kuśki, przez pola, przez góry, lasy, morza, krainy i wszędzie. Bardzo daleko. No. Także... <laughs> No.
W ten sposób, o.
Bardzo, bardzo ciekawie, bracie, bardzo ciekawie. Ale dobra.
No co?
No nie.
Chłopiec, Słomek maluchem woził ile x przyczep, a co ja nie będę gorszy, a rozrzutnik jeden wożę.
<laughs> Oj, dobra, dobra.
Ci się zachciało kuźwa prasowania tyle. Nie mogliśmy tego, nie wiem, sprzedać też, to tobie nie, prasujemy wszystko. Człowieku mi zaraz kopie, będą pobolewać mnie jeziora.
<laughs> No dobra, ja widzowie skończyłem te wapno robić. Zostawię tu tego motyla.
Myślałem, że powiedział...
No, dawaj na motratę za jedną kostkę, będzie szybciej.
No. Dobra, ja jadę po kosiarkę. Dobra, ogólnie tak. Tak jak zapowiadaliśmy, to w dzisiejszym odcinku mamy zrobić sobie planowanie i ogólnie, tak jak mówiliśmy na początku, to głównie idziemy na początku zboża, ale żeby zastosować jakiś płodozmian, no to tutaj na przykład gdzie było żyto, ja bym dał na przykład pszenicę.
No to, że zajebiste ta płodozmian, zboże na zbożu, dawaj tam żyto zielone, dawaj żyto zielone.
No ale żyto zielone?
No skosimy to, a my mamy krowy, nie? Chyba trzeba jakąś kiszonkę im zrobić. Czy wynajmie kogoś.
Możemy iść z żyta.
To wpisz tu żyto na kiszonkę.
No wiem, o co chodzi.
No to wpisuj.
No to ten.
I potem...
Ja będę pamiętał, potem wpiszę po odcinku.
I po życie zielone na 71 walimy soję.
No dobra.
Na 60 dajemy zboże. Jakieś.
No.
A na 73 dajemy trochę pyrków i trochę kukurydzy.
No można tak podzielić, no.
I 74 zostaje zboże typu pszenica, dwa pola. Bo oni chyba na wiosnę, no chyba, że się jakąś na wiosnę jedną dzierżawę weźmiemy to.
No już na wiosnę będzie można wziąć jakąś dzierżawę, bo na razie pól nie kupujemy raczej, nie?
No to jak na wiosnę myślę, że jakąś dzierżawę, no to jeszcze można tam coś przemyśleć. No na pewno tu gdzie ja jestem fajnie, bo dało żyto i soja, nie? Niech coś innego jest, no co prawda soję w realnym życiu niż chyba byśmy nie wykosili, no ale trudno się mówi, bawmy się tutaj tą serią. A żyto jest fajne, bo kurna, mam zajebisty pomysł na odcinek z zielonego żyta tutaj. Tylko nie wiem, czy on wypali, czy jest taka maszyna, ale byśmy musieli chyba wtedy wziąć jeszcze jedną osobę, ale to jest do ogarnięcia.
No. No.
Mamy do tego jeszcze trochę czasu.
Dokładnie. U mnie parówa w pokoju już jest. Znowu gorąco.
Nie rozumiem tej pogody. Kuźwa, wrzesień, a jest cieplej niż sierpień. To nie wiem, to powaliło kogoś tam w obliczeniach matematycznych?
Właśnie nie wiem, kurde, byłem na wyjeździe pod koniec sierpnia, zimno. Teraz po 30 stopni znowu.
Gdzie ty byłeś? Czekaj, ty nie jechałeś nigdzie nad morze, nie? Nie.
Na Dukuninko byłem. A ty nie wiesz gdzie w sumie nawet, ale...
No to nie jest morze, jakbyś nie... Chłopie, tam z 30 razy chlałem już.
<laughs> Ciekawe, ciekawe.
No chłopie.
Dobra. Kosi, kosi, to najważniejsze. Dobra, widzowie, inaczej musimy zrobić, bo łoneczkę się kosi.
Kosi, kosi łapki.
Wiecie, jak się kosi. Se muszę przypomnieć, bo kurde, kiedy się kosiło. Dobra.
W 39.
No, dokładnie. Dobra, przejedziemy sobie. Dobra, tak możemy przejechać. Co tam, bracie? Spać ci się chce?
No jakbyś kuźwa zbierał same kostki, to też byś tu usnął.
<laughs> Słuchaj, ja nie będę komentował.
A...
Zbieraj, zbieraj.
I jeszcze ani zimnego piwka, ani nic.
Jest 8 dopiero. 9 prawie.
Człowieku, jak pijesz już któryś dzień, to się nie liczy godzina, to jedziesz ten. Mój głos do dzisiaj jeszcze nie ogarnął się po dożynkach, no ale już i tak jest lepszy niż był w poniedziałek.
Mhm. No dobra, no.
No. Człowieku, a to po weselu, o tej porze po weselu to ja już piwo piłem.
Na poprawę dnia, co?
Nie, wtedy jeszcze, nie, sorry, jeszcze spałem. Za 20 minut piwo szło, o 9 równo, jeszcze spałem.
Mhm.
No. A o dożynkach tak zacząłem, ej, ale byłem kulturalny, po dożynkach zacząłem pić po 12.
No.
Ale jak wpadło, nie piłem z normalnego kufla, tylko z litrowego, także, no.
No rozumiem.
Było fajnie.
No.
Raz, no tak, Jezus, czemu tylko te kostki zamiast być mniej, to one jakby mi się tu powiększały jeszcze. No nic, no ale jeszcze przejdziemy teraz dwa przejazdy, nie no do...
No ja dzisiaj już tak zbierałem kostki, także wiesz.
Gdzie ty zbierałeś? Ta, ty zbierałeś, ja, ty, no.
Na swojej serii zbierałem.
A ja tam byłem? Nie, no to co to mi teraz wyjeżdżasz, co?
No, że też dzisiaj pracowałem z kostkami.
No jakie jest ta mapy? A, te gra na spokojnie.
Żeby cię pocieszyć.
No chyba pocieszenie normalnie najlepsze, nie? I co, kupiłeś tam też to?
No, że ja też się męczyłem.
Mapę kupiłeś tą samą prasę, co tutaj mamy, nie? Też 500 litrów?
No, no, no. Ale tak szczerze, wiesz co ci powiem? Że teraz już po tym zbieraniu kostek stwierdzam, że zostawiamy chyba te 500 litrów. <laughs>
Jo, bo ona i tak jeszcze w sezonie idzie do Żyda.
Tak?
A co ty chcesz, nią 30 sezonów, to chyba to załatw mi nowe plecy, nowy kręgosłup i wszystko nowe. Jak mi załatwisz, to mogę 40 lat jeszcze zbierać kostki.
No dobra. <laughs> Ciężkie do zrobienia, ale dobra. To szybciej się prasa wymieni jednak. Nie ma problemu.
Nie, jak będziesz jechał na gospę, to zamknij oczy, dobra?
No. <laughs> Dobrze, kamerę wyłącz.
No, wy najlepiej wyłącz, bo, albo chyba, że chcesz po polu minowym jeździć, znaczy po polu minowym słomowym.
Znaczy ja już dzisiaj na gospel raczej nie będę wracał, tylko tutaj na łące zakończę odcinek.
I chwała Bogu.
Także już rób co chcesz. I tak było widać wystarczająco.
Ale ty wchodź, ale co?
Co?
Masz idealny tytuł odcinka.
<laughs> Mój brat oszalał.
Zbiórko...
<laughs> Podczepił rozrzutnik do samochodu, zbiera kostki.
Tak. Chłopie, zaraz do czatu GPT napiszę, on mi jak walnie tytuł, to chłopie masz milion wyświetleń.
Mhm.
No co, to się śmiejesz? Czemu ten rozrzutnik...
Nie, ja się nie śmieję.
Czekaj. Czekaj, a ja mogę go ustawić? Modyfikuj.
A nic nie mówię, ja sobie tutaj koszę spokojnie.
Kurde, nie mogę. Trzeba każdym sprzętem pobawić i potestować, bo to jest ta seria, tak? Bawimy się. Z humorem trzeba żyć.
<laughs> Dobre podejście.
No. No weź się obal, ty. Tak, tak, ty wiesz, co ty możesz? No, jak to było w tym TikTok, no.
Ty mordo, ile już czasu nie śpisz, że do kostek gadasz?
Chłopie, cały dzień nie śpię. Kostki to są moje nowe koleżanki, chłopie, Baszka, Iza z Matiza, Agata z Fiata.
<laughs> Ja syn dowalił akurat.
Są moje... No. Kurna, kostkę przejechałem nawet.
A to dobre akurat było.
Bo nie piję od 3 dni. <laughs>
Czyżby?
No od wtorku nie piję.
To 2 dni.
Wtorek, środa. A bo dzisiaj...
<laughs>
No ale ja już liczę tak, cały wtorek, całą środę, ale... Aha, bo... Piwo, dobra, to się, no dobra, 2 dni.
A jutro piątek.
No to nie ma picia.
Mm?
Nie, bo sobotę będę pił.
No dobra.
Kurna, mam już sobotę na urodziny, mi się nie chce. Pójdziesz za mnie?
No nie mogę niestety, zajęty będę.
No, też chcę być zajęty. Kurna, może wymyślę, żeby w szpitali z urodzin szybciej, bo mi się nie chce.
Dobra. Widzowie, co ja wam powiem? Zaraz będziemy kończyć.
Co ja bym po... Rudy ta i mogę iść zaraz, super, to te kostki z dwa Czaisz, że ja na tym odcinku pozbierałem prawie wszystkie kostki?
Tak?
Zostało 2,5 przyczepy. To jeszcze tej mojej, nie?
O.
To tak jest, nie wiem, z 15 kostek macie.
No, no, no.
Jakby się postara, to byłbym w stanie to wszystko wziąć, nie? Ale to bym musiał chyba jeszcze autosankę na pewno. Ej, ej, ty czekaj.
No. Co?
Stój.
No stoję, czekam.
Dobra, dobra, jesteśmy upośledzeni we dwójkę, normalnie, nie? Ten, z downem normalnie.
Bo?
Leci hit?
Jaki?
Nasza przyczepa, można ją rozłożyć, że jest na kostki i dać jej pasy.
Mhm.
No, a ja się kuźwa rozrzutnikiem i przyczepką taką bawię i muszę, nie?
<laughs>
Normalnie w naszej przyczepie... Jasne, ja wiedziałem, że coś takiego, no ja wiedziałem.
Czegoś nauczyłeś w dzisiejszym odcinku? <laughs> Jakiej lekcji?
Że że pamiętajcie, że Volkswagenem Passatem możesz rozrzutnik podczepić, to już...
Nie, nie róbcie tak, nie róbcie tak, to jest bardzo nierealistyczne.
To dobrze. Róbcie to, a w dup. No, zbieranie kostek z Sigmy 500 litrów to też jest bardzo realistyczne.
No co?
Ej, ja testuję farminga w piątkę z każdej możliwości, co mi daje.
Ja pamiętam, czekaj, kto tak grał? Lucek chyba kiedyś, już dawno, dawno temu w 17 też tak robił, że podpinał do pick-upa to wszystko, nie? Tylko że on grał, wiesz, tak normalnie, nie to, że jakoś bawił się w realizm czy coś, nie?
To zna ludzka, ten nie, ten, kto nie zna ludzka, ten nie wie, co to jest farming.
No dokładnie.
Dobra, a z wrażenia do auta nie wiem wyjść.
I tam pamiętam, tak było. No ale nic. Było, minęło.
Teraz młodzież wchodzi do życia, taki ja, takie Maticonix i takie kuźwa kostki 1500, 100, 900.
Właśnie. I co? Tak samo kończy się dzisiejszy odcinek, więc jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, trzymajcie się na razie i cześć.
Pa!